Cześć! W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam opowiedzieć na temat mojej koreańskiej przygody, to znaczy na temat kosmetyków, które pochodzą z Korei. Ja zaczęłam zamawiać te kosmetyki, ponieważ uważam, że są naprawdę fantastyczne i zamawiam je na eBayu regularnie już właściwie. I miałam zrobić ten filmik już wcześniej, wcześniej go obiecywałam, ale czekałam na taką dostawę, w której zamówiłam trochę więcej tych kosmetyków, więc stwierdziłam, że opowiem o tych, które już miałam, ale również tutaj dodam te nowe produkty, które co dopiero właściwie do mnie dotarły. No i jak to w ogóle się stało, że ja zaczęłam zamawiać te kosmetyki azjatyckie na eBay? Stało się to na skutek tego, że szukałam takiego idealnego produktu kremu B B, czy też kremu B B. No i na wizażu oczywiście najlepsze, najlepszą opinią cieszyły się kremy z firmy Skin siedemdziesiąt dziewięć. No i ja się skusiłam po ten produkt. Nie wiedziałam, gdzie go dostać, ale właśnie wyczytałam, że te produkty najlepiej zamawiać przez eBay, więc tak się stało. Znalazłam sprzedawcę, który na eBayu cieszył się bardzo dużą popularnością i miał właściwie sto procent pozytywnych opinii, więc no stwierdziłam, że zaryzykuję. W dodatku przesyłka była darmowa, więc no już dla mnie to było idealne. I to był mój pierwszy zakup na eBay i stałam się nabywcą tego kremu Skin siedemdziesiąt dziewięć B B, który no był tak rozsławiony właściwie wszędzie, że stwierdziłam, że przekonam się i zobaczę, jak u mnie działa. Na temat kremów B B, moje, mojej opinii i porównania zrobię osobny filmik, ponieważ mam już trochę tych kremów i właściwie w większości to są azjatyckie właśnie kremy, także już mam jakieś zdanie na ich temat po kilkumiesięcznym czasie używania, także nie będę tutaj o nich za dużo mówić. Natomiast właśnie posiadam nadal krem B B Skin siedemdziesiąt dziewięć, ten różowy. Próbowałam również tego pomarańczowego z MISSHY, Perfect Cover um, oraz właściwie no, kilku jeszcze innych. Natomiast, tak jak mówię, zrobię porównanie i opowiem o tych kremach w osobnym filmie. No i tak naprawdę ta przygoda właśnie z zamawianiem z Korei zaczęła się od tego kremu. W trakcie, kiedy przyszła do mnie paczka, a przyszła dosyć szybko, bo właściwie chyba siedem dni czekałam, więc myślę, że tempo ekspresowe, dostałam mnóstwo próbek i dzięki właśnie tym próbkom e, zaczęłam, zaczęłam te produkty używać i byłam pod niesamowitym wrażeniem. E, dostałam próbkę kremu, o którym mówiłam w ulubieńcach, e, Tomatox, to jest z firmy Tony Moly. I to jest fantastyczna maseczka, która rozjaśnia nam skórę, która no przepięknie pachnie, tak jak jabłuszko z Dony Karan, o czym też już mówiłam wcześniej. Fantastycznie działa, naprawdę, nie wiem, ma, ma, ma coś takiego w sobie ekskluzywnego, także uwielbiam ten produkt. I to był właśnie mój kolejny zakup.
Natomiast ostatnio dostałam właśnie paczkę, na którą strasznie czekałam. Wydałam na nią masę kasy, ale generalnie bardzo się z niej cieszę. I ona przyszła do mnie w takim kartoniku, także jest tych produktów sporo. No i chciałabym Wam opowiedzieć na ich temat troszeczkę, bo myślę, że jest o czym. Myślę, że produkty są fantastyczne. Ja jeszcze właściwie ich nie używałam, ale no już w ogóle same opakowania mówią za siebie. I tak, jest to produkt z firmy Bavifat. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. I to jest taki krem winogronowy, który no przepięknie wygląda, przepięknie pachnie. Ja Wam pokażę tutaj, już, już to sprawdzałam, bo no, moja ciekawość była silniejsza ode mnie, ale yy, chciałam, no chciałam Wam pokazać na początku, no ale okej, już to wcześniej widziałam, także i wąchałam i tak dalej. Opakowanie wygląda w ten sposób, taki przepiękny mm, winogronek, także mam e, pomidorka i mam już teraz winogronek, także no naprawdę świetna sprawa. Przy otwarciu to jest krem do twarzy, krem do twarzy nawilżający, nawilżający, ale również o działaniu przeciwzmarszczkowym. Jak otwieramy, to mamy tutaj taką maleńką łyżeczkę, która mnie po prostu rozbroiła, jak to zobaczyłam, no mówię, no nie wiem, czy z niej będę korzystała, ale mówię, no jest po prostu tak przesłodka, jakbym powróciła do dziecięcych lat i miała y, bawić się lalkami. Także mamy taką łyżeczkę i po otwarciu mamy konsystencję takiego kremożelu, e, który no pachnie przepięknie, słuchajcie. Ja jeszcze tego nie używałam, więc ja nie wypowiadam się na temat działania, ale myślę, że możemy się naprawdę bardzo polubić z tym produktem, bo ja bardzo lubię takie konsystencje kremo-żelowe, czyli takie, które szybko się wchłaniają. E, lubię je używać przede wszystkim rano, pod makijaż, także mam nadzieję, bardzo dużo, e, bardzo liczę na to, że ten produkt będzie moim takim ulubieńcem, że dobrze mi się sprawdzi. O tym mam nadzieję Wam opowiem. Także to był ten krem. To jest ten krem. Następnym produktem jest serum z firmy Elisha Koi. I to jest takie serum, które ma e, zmniejszać wydzielanie sebum w strefie T. Przyznam szczerze, że bardzo mnie zaintrygował ten produkt. Nigdzie nie mogłam się doszukać żadnej opinii, recenzji na, na, na jego temat e, właśnie czy na wizażu, czy na YouTubie, właściwie nigdzie. Znalazłam gdzieś jakąś tam recenzję na blogu e, amerykańskim, angielskim, ale to za wiele mi jakby w życie nie wniosło, także zdecydowałam się wypróbować go na sobie i jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa efektów, ale jeszcze, no tak jak mówię, nie używałam, nie, nie, nie wiem za wiele na jego temat, jak, jak to się sprawdza w rzeczywistości. Ten produkt wygląda w ten sposób. Ma tutaj pipetkę, którą możemy sobie w łatwy sposób aplikować to serum. No przyznam szczerze, że jestem niesamowicie ciekawa. Jak już zacznę troszeczkę używać i, i jakieś tam zdanie na ten temat będę miała, to chętnie podzielę się opinią z Wami. Także to jest kolejny ten produkt. Jest tu też taki produkt, na który bardzo czekałam, który bardzo chciałam kupić sobie, ale zdecydowałam się kupić na prezent gwiazdkowy dla mojej mamy. I to jest Krem pod oczy z firmy Mizon, który jest tutaj w, chyba w siedemdziesięciu bodajże procentach z wyciągiem ze śluzu ślimaka. Brzmi może obrzydliwie, ale jeśli chodzi o Azjatki, to y, słyszałam, że jest to taki hit. No może już nawet nie naj, najświeższy, ale jest to hitem y, i działanie jest fantastyczne. Ten produkt był dosyć kosztowny, bo w przeliczeniu na polskie złotych kosztował w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych, ale słuchajcie, jest tutaj dwadzieścia pięć mililitrów, także ja myślę, że cena jest taka dosyć, dosyć dobra jak za taką pojemność i za, jak za krem pod oczy z tak aktywnym składnikiem. Nie otwierałam go, nie mogłam, dlatego że jest zaklejony, a nie chciałabym, nie chciałabym, żeby było widać, że go, że go oglądałam, więc myślę, że wypróbuję wtedy, kiedy już będzie po gwiazdce. I jak moja mama będzie go używała, to, to ja po prostu troszeczkę sobie przytulę, że tak powiem. Kolejnymi produktami są takie saszetki z firmy Lioele. To są saszetki, które używamy na nos i one mają nas pozbawić wszelkich problemów, które na nosie się z reguły pojawiają, czyli likwidować wszystkie niespodzianki i tak dalej. Ja nie mogłam się powstrzymać i dzisiaj użyłam jedną z nich i powiem Wam szczerze, że no faktycznie coś tam one działają. Jakoś tak super się nie przyglądałam, ale no coś tam wyszło, więc no nie będę Was wprowadzać tutaj w szczegóły, bo one nie są naj, naj, najprzyjemniejsze. Natomiast y, również bardzo dla mnie dziwne y, było to, że ma taki bardzo średni zapach, ta, ten, ten taki, ta naklejka, bo mi to tak jakby się skojarzyło z taką przepaloną oponą, więc no nie jest to przyjemne, szczególnie, że naklejamy to na nos, gdzie wiadomo, te zapachy są intensywniejsze. No ale jeśli działa, no to właściwie jestem w stanie znieść te dziesięć piętnaście minut, bo tyle trzymamy ten produkt na nosie i, i przetrzymać to jakoś, przecierpieć. Jeśli efekty mamy mieć fantastyczne i mamy pozbawić się różnych tych takich nieprzyjemnych rzeczy, które się pojawiają na nosie. Także to są te saszetki. I ostatnim produktem, który zamówiłam, jest korektor z firmy MISSHA. Jest to korektor pod oczy, który już używałam kilka razy i no, całkiem fajnie się sprawdza, także e, całkiem ciekawy produkt. No i powiem Wam, że to by było na tyle z tych rzeczy, które zamówiłam. Natomiast zawsze jakoś tak jest, że ten sprzedawca dołącza mi bardzo dużo próbek z, zaraz z tym zamówieniem. Także ja się z tego zawsze bardzo cieszę, bo mogę wypróbować sobie nowe produkty i z reguły jest tak, że po prostu wracam do tego sprzedawcy i kupuję kolejne produkty, zachęcona poprzez właśnie te próbki, które mi tam dostarcza. Dostałam kilka kremów B B, ale jakoś specjalnie nie byłam zainteresowana już wypróbowaniem nowych produktów i te, i te próbki, które dostałam, jakby pokrywały się z tym, co już wcześniej miałam, także no, z nich tak najmniej byłam w sumie zadowolona. Natomiast dostałam również bardzo fajne rzeczy, których jeszcze wcześniej nie testowałam i właściwie bardzo też się cieszę, że będę mogła spróbować nowości. Dostałam również kremy do twarzy z firmy Tony Moly, takie rozjaśniające. Jeszcze ich nie stosowałam, ale jestem bardzo ciekawa efektu. Oraz dostałam dwie takie fajne rzeczy, z których się bardzo, bardzo cieszę. To są maseczki do twarzy. Są to maseczki, które są w postaci takiego jednego wielkiego płatka z, z dziurkami na nos, oczy i usta.
E, I oczywiście ja już nie mogłam się powstrzymać i jedną z nich zużyłam. Jedna z nich, właśnie tą, którą użyłam, jest Elisha Koi i to jest taka maseczka witaminowo-kolagenowa, którą właśnie użyłam, która, która bardzo mi się spodobała, nie uczuliła mnie, także jak najbardziej na tak. Kolejna z nich to jest z firmy Foodaholic. Nie znam tej firmy, jeszcze nie stosowałam, z ogórkiem. Także też jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie się sprawdzała. Także no nie ukrywam, że bardzo fajne, fajne rzeczy, fajne też próbki, bo te próbki też mnie w jakiś sposób tam zachęcają. Tak to wygląda. Ja bardzo lubię robić takie właśnie azjatyckie zakupy. Staram się robić to raz na jakiś tam czas, raz na kilka miesięcy i w ogóle cieszę się strasznie jak dziecko, jak mogę przeznaczyć jakąś tam kwotę na te zakupy, jak już czekam, kiedy one do mnie dotrą. I powiem tak, no są to kosmetyki, które mniej lub bardziej sprawdzają się u mnie, ale mimo wszystko ja bardzo lubię je zamawiać, bardzo lubię ten moment, kiedy mogę sobie gdzieś tam przeznaczyć jakąś kwotę i, i zamówić y, produkty, które, które mi się spodobają. Minusem jest na pewno to, że czasami y, nie można po prostu znaleźć informacji na, na temat tego, co ten produkt robi, y, poza tym, co napisze sprzedawca, więc tak naprawdę jest to takie nasze ryzyko. Ryzyko i testowanie na własnej skórze, ale ja mimo wszystko lubię ten dreszczyk, dreszczyk takich emocji, kiedy czekam na te produkty, kiedy one do mnie przychodzą, kiedy właśnie sprzedawca do, dołącza mi jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy, jakieś dodatkowe próbki. Bardzo lubię to. No i e, właśnie fakt, że one nie są dostępne na polskim rynku, a mam świadomość tego, że azjatyckie produkty są bardzo bogate, jeśli chodzi o składniki, są bardzo oryginalne i, i naprawdę świetnie działają. To jest dla mnie taki argument, który mnie przekonuje i powoduje, że kupuję te produkty sukcesywnie co jakiś czas. I tyle właściwie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!